Panie prezydencie, po ostatnich doniesieniach prasowych, no już wyraźnie widać, że to nabiera takiego konfliktu nieco personalnego. Że ten konflikt już nie jest konfliktem urzędowym, tylko nabiera takich wymiarów personalnych.
Czy w chwili obecnej trudno mi się jest odnieść do konfliktu pomiędzy panem wojewodą a prezydentem Grzegorzem Osyrą, z uwagi na to, że zgodnie z obowiązującym w Polsce prawem, gwarantowaną konstytucją, od wczoraj urząd prezydenta miasta Mysłowice pełnię ja. Z boku, przyglądając się całej tej sytuacji, mogę stwierdzić, że ona ma aspekt wybitnie polityczny, gdyż na dzień dzisiejszy stwierdzam z pełną odpowiedzialnością wszystkie zalecenia wojewody, jak i również rozstrzygnięcia nadzorcze, nadzoru prawnego zostały w mieście zrealizowane. Nie ma takiego przypadku, żebyśmy uporczywie łamali prawo. Ja chcę tylko powiedzieć, że dla nas jako samorządowców ostatecznym werdyktem jest wyrok niezawisłego sądu. I zawsze kierujemy, bo gdy mamy wątpliwości, sprawę do sądu. I w przypadku czy wypłat diet radnych, czy kwestii dyrektora żłobka były kierowane zaskarżenia decyzji wojewody i dopiero po wydaniu rozstrzygnięcia przez niezawisły sąd dostosowaliśmy sytuację prawną do tego wyroku. I dziś wracamy do tematu sprzed 2-3 lat, nawet ostatniego sprzed chyba 8 miesięcy dotyczącego sprawozdania RIO, żeby znaleźć sposób na pozademokratyczne odwołanie prezydenta Osyry z urzędu prezydenta miasta.
Czyli jednoznacznie pan przyznaje, czy domyśla się pan, że wojewoda śląski Zygmunt Łukaszczyk chce usunąć obecne władze miasta z urzędu?
Ale to jest oczywiste, przewodniczący Rady Miasta, będący przewodniczącym też Platformy Obywatelskiej w Mysłowicach, powiedział o tym otwarcie i również chyba w mediach był artykuł na ten temat, że pozbędą się dzięki wojewodzie, bo to zadeklarował prezydenta Grzegorza Osyry. Nie udało się w referendum, nie udało się w demokratycznych wyborach, w inny sposób, no więc można wykorzystać to, co jest w ustawie zapisane o samorządzie gminnym i starać się poprzez premiera, również z partii, która rządzi, usunąć wybranego przez kilkanaście tysięcy mieszkańców prezydenta.
Wojewoda ma broń. Wojewoda może teraz zwrócić się do premiera o odwołanie prezydenta. Jakie kontrargumenty ma w tej chwili zarząd miasta?
Proszę pana, nie wiem, co zrobi wojewoda, ale W trybie artykułu 28g ustawy o samorządzie gminnym ja pełnię funkcję prezydenta miasta. Ja żadnych naruszeń nie popełniłem. Ja nie jestem z wyboru mieszkańców i nie wiem, w jaki sposób pan wojewoda zamierza mnie odwołać, bo pan wojewoda może wystąpić do premiera o odwołanie Grzegorza Osyry i może to nastąpić w chwili powrotu prezydenta Grzegorza Osyry ze zwolnienia lekarskiego.
Wiadomo, kiedy pan Osyra wróci?
Na dzień dzisiejszy pan prezydent ma zwolnienie lekarskie poszpitalne i później skierowanie do sanatorium. Z tego co wiem, do około 15 października będę pełnił funkcję prezydenta miasta.
Bo, przepraszam, ale tak patrząc nieco z boku, można odnieść wrażenie, że to jest wygodny w tej chwili ruch pana prezydenta Osyry, takie usunięcie się chwilowo w cień.
Ja tego nie zamierzam komentować. Staram się wykonywać obowiązki najlepiej jak potrafię. Wszystkie zalecenia, wnioski, które wpływają do Urzędu Miasta, z Urzędu Wojewódzkiego, realizujemy z całym zespołem pracowników. To, co ma miejsce, jest zapisane w przepisach, aby uniemożliwić taką sytuację, że jest paraliż władzy. Wprowadził Sejm zapisy do ustawy i w chwili obecnej, po 30 dniach nieobecności, ustawowo zmienia się prezydent w mieście. Ja wiadomo, że jestem kontynuatorem, no niemniej będzie musiał się pan wojewoda mocno chyba głowić nad tą sytuacją, którą obecnie mamy. Szanowni Państwo, dla mnie nie ma żadnych prawnych przesłanek do składania do premiera wniosku o odwołanie z funkcji prezydenta miasta Grzegorza Osyry. I dla mnie sprawa ma czysto wymiar polityczny. Jest to ewidentny zamach wojewody na samorząd. Ja poinformowałem w fakcie pana premiera, pana prezydenta tego, co się dzieje w Mysłowicach. Powiadomimy również kolegialne ciała, takie jak Związek Miast Polski, Śląski Związek Gmin i Powiatów, bo my jesteśmy pierwszym przypadkiem w Polsce, a obawiam się, że no, to będzie mogło mieć dalsze konsekwencje, że to nie wyborcy będą jednak decydować o tym, kto będzie w mieście rządził. Jeżeli ktoś jest niepokorny, nie podoba się, będą podejmowane próby odwołania w taki sposób.
Dziękuję, panie prezydencie, serdecznie.
Dziękuję.